Przetarg rozstrzygnięty, będzie kolejna droga w Zawadzie. Umowa na opracowanie dokumentacji projektowej przebudowy i rozbudowy drogi gminnej w ramach zadania Chodniki i Drogi została podpisana. Skorzystają na tym mieszkańcy. Będzie to droga przebudowana, poszerzona ze ścieżką rowerową, mówi zastępca wójta gminy Dębica Jacek Drobot.
To jest od drogi Nagawczyna Zawada w kierunku kościoła, tak zwany przejazd przez górkę w kierunku projektowanego cmentarza w Zawadzie. Oczywiście skorzystają na tym mieszkańcy, no bo będzie droga przebudowana, poszerzona, ze ścieżką rowerową. Myślę, że to będzie jakiś tam kolejny odcinek, taki można powiedzieć rekreacyjny, gdzie będzie można wykorzystać to w ten sposób. Czwarty przetarg udało się rozstrzygnąć pozytywnie. Mamy wyłonionego wykonawcę. Wpłynęło 4 oferty, z tego najtańsza za 100, prawie 170 tysięcy i będziemy opracowywać dokumentację w tak zwanym trybie ZRID-owskim, czyli zezwolenie na realizację inwestycji drogowej, na dokumentację w Zawadzie o przekroju praktycznie można powiedzieć półulicznym, bo będzie to jezdnia wraz z chodnik ze ścieżką rowerową, z oświetleniem, z odwodnieniem te drogi. Środki będą własne w tej chwili, a finansowanie będziemy składać potem wniosek do Funduszu Dróg Samorządowych po opracowaniu dokumentacji. Długość odcinka projektowanego to jest kilometr 200. Założenie, jak będzie wszystko dobrze, no to do końca roku ma być opracowana dokumentacja.
Jak informuje Gmina Dębica, zamówienie obejmuje opracowanie dokumentacji projektowej budowlano-wykonawczej zawierającej drogę dojazdową wraz z chodnikiem i zjazdami z drogi do poszczególnych działek, przebudowę dwóch skrzyżowań łączących przedmiotowy odcinek drogi, a także sieć energetyczną oświetlenia drogowego oraz kanalizację deszczową.